W domu haftuję na innej maszynie. I tu jest, mam inną.
Ale pewnie też Singera.
Też, też.
Ale też na pedały na dole?
Tak, tak.
To się mówi na pedały czy na co?
Tak.
I wcale prądu nie trzeba.
Nie.
A teraz to...
Jak nie ma prądu, to już po robocie, nie?
Tak. Ale chodzi. Igła.
Rewelacja. Ewa, nauczyłabyś się tak.
Jak się umie szyć maszyną, no, pedałami się umie obracać, to dlaczego nie?
Czasami jest tak, że ktoś potrafi.
Teraz można zielonym połączyć tu i środeczki żółte, już kwiatek jest, nie?
No tak. Ale pani to dużo wolniej robi niż tamten facet.
To bardziej...
A pani pewnie dlatego, żeby mógł zaobserwować, tak?
On to robił na bardziej na pokaz, a pani to pokazuje ci jak. Ale to jest fajnie połączone kolory.